Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Ascended Lost Colony i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak próbowałem oswoić Osidony i czy mi wyszło, więc zapraszam do oglądania. Dobra, to tak, w pierwszej kolejności bym chciał tutaj, no tu, polecę po elektronikę, to mi się przyda. Druga rzecz, skraftuję sobie SCS, terminal, a to mnie nie stać, to terminal. Terminal sobie zrobię. W sumie to kilka terminali, zrobię sobie lodówki i póki co tyle starczy. Czy do lodówki jest w ogóle elektronika potrzebna? Nie wiem. Nie pamiętam. Ale i tak nazbieram. I będzie można polecieć po Osidona. Kurna, głupi dzik. Wywalaj. Nie wiem, czy mnie mój gościu uciągnie. Uciągnie bez problemu. Wywalaj. No, sporo tego leci. 100 elektroniki z dwóch lamp. Dosyć sporo. Jeszcze tak, no, z dwa razy i będzie git. A nie, to 4 lampy zbiłem, dobra. Tyle mi wystarczy póki co. Dobra. Element dust. To też się przyda. Chowaj się. I można lecieć. Dobra, pozbieram sobie jeszcze polimer. O, tutaj jest miejsce na gaz. Tu są kordy. Lewy górny róg kordy. No i Terizino to zbiera. Jeszcze grzybów. Tu mięso jeszcze wypada z tych kwiatów.
Common mushroom. Rare mushroom. O. Ciekawe, czym się to różni. Czy się zatruje? <gasps> O kurna. Nie zatrułem się. Przecież to jest kurde najlepszy posiłek pewnie. Czy to nic nie dodaje? O. Słonica. Au, au, au. No umieraj, kurde, ile można żyć? No. I tak, ja bym sobie zgarnął ten polimer, to, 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 to. Dawaj te belki, bo nie mam nic w karmniku. I waga. I strzały. I chyba tyle. No, będzie git. Gdzie jest SCS? Tutaj. Dobra, dawaj, Terisino leci za mną już. Proszę się odczepić. Proszę za mną nie lecieć. Możemy być przyjaciółmi. Kurde, on dalej leci. Dobra, przestał. Mam nadzieję, że nie spadnie mi do chaty. Oczywiście kwiatki, kurde, w domu. I tak, to, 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 to. Miałem tego więcej na pewno. No właśnie, oddaj. I to, dobra. Jeszcze do karmnika. Dobra, będzie git. I teraz tak. SCS. A to się przy sobie robi. Dobra. Potrzebuję dwa terminale. CS Bridge 2.
I czy mnie stać na... Na co mnie jeszcze będzie stać? Na save. Na save mnie nie będzie stać. To save odpuszczam. Dobra. Póki co to wystarczy. Terminale u góry sobie postawię. Gdzieś o tutaj. Tutaj miałem pierwotnie stać, to niech staną. To tutaj miały stać i niech staną. SCS, kulki. Niech się zrobią. Collect. Autotrap. I na maksa. I będzie git. Dobra. Spoko. Te niech się rozmnażają. Te już się rozmnażają. Dobra, jest git. Krajolo. Doedicursusa wypuszczam. Coś stało? Therizino też. I biorę. A, lodówki jeszcze. Jeszcze lodówki. No to lodówki to tu gdzieś. Cyk, jeden na druga. Idealnie. No i czas na Osidona. Nawet już mam. Dobra, lecę. Aż 3 błędy nagle wyskoczyły. To mi się nie podoba. O, przede mną jest Osidon. Jaki? 120. Nie. Tutaj akurat to 140, 135, coś takiego. Minimum. Więc sobie go szybko załatwię. No dawaj, umieraj. Perfekcyjnie. Gdzie jest kolejny? Przede mną. O, nawet go widzę. O, 135. Kurde, straszne staty, ale może się uda jakoś to wyratować.
Pierwsze to ja muszę tutaj oczyścić teren. Dobra, jest git. Czy on przeżyje? Przeżyje. Da radę. Tu sobie trapa wybuduję. Dawaj, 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 dawaj. Trap. Osidon. Cyk. No jest. Nie wiem, czy trap będzie potrzebny, bo się zablokował. Jest git. O nie, ten gnój. Proszę cię, wywalaj. O co ty się zablokowałeś? Dobra, mniejsza z tym, co ty tu masz w ekwipunku. Krew. To. Strzały. Staminy 2 koła. Dobra, będzie git. No i teraz tak, Cryolo. Trzeba nabrać śnieg. O, o. Dobra, zablokowane jest, więc pójdzie łatwo. 7 koła torporu muszę mu wbić. Trochę to zajmie. Dobra, on się jakoś zablokował tutaj. Co tam jest pod nim? A, Doedicurus. No to teraz mam przypał lekki. No bo ja w niego biję. O, odblokowałem go chyba. Oj, to zdecydowanie. Dobra, to chodź od razu do tego trapa. O, jest, idealnie. Ja bym tak. Pokeball. Na wszelki wypadek. Dobra, jeszcze jeden. Schowam go sobie już.
Zaśniesz? Dobra, strzały jedną. Dobra. I let's go. Jakieś dinki, dinki, jakieś dinki. Świnia tam jest. Nie, strike. 9 kryształów i 6 dinków? Co tu się stało? Ja wiem, że oswajanie zmieniłem, ale aż tak? Czy oni coś pozmieniali? Chyba oni coś pozmieniali. Dobra, tu będzie jeden dinek. Kurde, na 100% go. Kryształ już zrobione. Jeszcze dinki. Nie wiem, czy tego w kulce mogę zabrać. Przecież to jest łatwizna teraz. Straszna łatwizna. Wcześniej to było 50 kryształów, 20 dinków. O, i ten się zamroził. Super. Muszę iść tutaj. Co tutaj jest? O, mały wilk. Idealnie. Sępa se zgarnę. Muszę niestety wracać. Akurat Dodikur się odkulkował. Jest. Daj tu. Kurna, you must be przy śniegu, jestem przy śniegu i co? Głupie to. Ojejku. Dobra, jakbyś wykręcił, to by było znacznie lepiej. No ciężko. Dobra, będę stąd strzelał po prostu. O kurna, ja umieram.
Jeszcze nie trafiam. No umieram. No nie. <laughs> Tu nie powinien wleźć. Mam taką nadzieję. A jakby tu stał, to by było git. Nie dosięgnie mnie. Tylko skąd ja śnieg wezmę? Stąd chyba. Oj, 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 oj. Czekaj. Kurna. Dostałem. Proszę nie. Odpal tego boosta i trzeba go kurna. Te kryształy są takie upośledzone. O, spadł na dół. On ma low HP. Ajajaj. Aj, chapnął mnie. Potrzebuję krajo. Chodź tu. Ożeż ty. Ale lagi. Dobra, nie padnę chyba. Ale było blisko. Oj, jak te lagi zaczęły być. Oj. Kurde, była lipa. Najgorsze, że nie mam siodła na sowę. To jest najgorsze. Jakiś baby raptor.
Muszę poczekać, aż się zregeneruje trochę. Bo to nie ma sensu. Jak ja spadnę, to w kolce. Właśnie o tym mówię. Kolce. Kolce centralnie. I siedź tu. O mój Boże. O. Co teraz? Kurde, niedobrze. Nie mam śniegu, nie mogę tu pobierać śniegu, to jest najgorsze. A jak ja wyjdę, to on się obróci. Właśnie. Jak najszybciej na górę. Oj, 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 oj. Cienko to widzę. No akurat kurna we mnie. No jakim cudem? Oj, to jest na granicy, na granicy. Dobra, ominąłem jakoś. Czy ty możesz mnie nie przesuwać? Pito, pito.
Dobrze. Dobra, buścik. Dawaj. Czy w głowę ma jakiś sens? No, nie ma sensu w głowę, ale i tak. Dobra, jeszcze jeden raz. Oj, oj kurna, oczywiście musiałem wlecieć w to. Oj, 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 jest niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, ach! Dobra, teraz ominąć te kolce. Cyk, tu, tu. Jest git. A jest tragedia. Jest tragedia. Ożeż ty kurde no. Muszę z daleka do niego strzelać. To jest jedyna szansa. O nie. Dobra, jest. Jest git. Nie jest git. <sighs> O mój Boże. No. To, co się wydarzyło. No. Zmiotło mnie trochę. Głupi Ossidon.
Jeszcze ma nas, dobra, lecę stąd. O mój Boże. Dawno się tak, kurde, nie wkurzyłem. To jest tragedia. Oj, oj, oj. Dobra. Lecę do bazy.